Witajcie, tu Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś na stole mamy K S-owego Vivid Memories od Floodgate Games, czyli takiego świetnie wykonanego, kolorowego abstrakta, w którym to staramy się przywołać nasze najlepsze marzenia, wspomnienia z dzieciństwa. Każdy z graczy bierze sobie taką dwuwarstwową planszetkę, układamy tor punktacji, układamy wreszcie naszą matę, na której bierzemy płytki wspomnień. Płytek zawsze jest o dwie więcej niż graczy, tu gramy w dwie osoby, więc mamy je cztery. Następnie do worka wrzucamy takie okruchy wspomnień. Oczywiście w zależności ile jest graczy, tyle ich tam sobie do środka wrzucimy. Resztę jako zapas, z którego będziemy mogli dalej korzystać. Następnie z woreczka, znowu w zależności ile gra osób, w tym przypadku dajemy cztery okruchy na każdą taką płytkę. Znacznik pierwszego gracza i możemy zacząć e, grać. E, w naszej rundzie możemy wziąć z którejś ze skrajnych płytek albo e, jeden kawałek wspomnienia, albo dwa identyczne, albo trzy różne. Czyli z tej krawędzi mógłbym sobie wziąć na przykład ten jeden, z tej ten jeden, ten jeden lub na przykład te dwa. Ale jeśli został tu ten jeden kawałek, a chcielibyśmy wziąć trzy i pasuje nam to z kolejną płytką, to mogę wziąć sobie ten kawałek, ten kawałek i ten kawałek. Następnie, w zależności jakie żeśmy zebrali, w jakiej ilości te okruchy wspomnień, kładziemy je do wybranego tutaj przez nas heksika, dowolnie układając, bo już tu ta kolejność nie ma znaczenia. Dodatkowo, jeśli odsłoniliśmy płytkę, jedną czy więcej po naszym ruchu, to taką płytkę bierzemy póki co na bok. Gramy, układamy tak długo, aż tutaj wszystko się nam skończy. I w tym momencie przechodzimy do fazy, gdzie wykonujemy akcję. Teraz wszystkie płytki, jakie zdobyliśmy w tej rundzie, musimy przypasować do slotów, które mamy do góry. Kiedy płytkę kładę na slot, blokuję niestety jego unikatową zdolność, no ale płytka sama w sobie też jakąś zdolność posiada, czyli powiedzmy położę sobie tutaj. Tu już mam płytkę z poprzedniej rundy. Niestety płytki, których nie uda nam się zapunktować, czy z których nie uda nam się zrobić akcji, zostają na następną rundę, przez co też blokują nam dostęp do tych e, akcji. Następnie, jak już rozdzielimy te płytki, wykonujemy właśnie akcję w dowolnej kolejności. Z płytek może być to po prostu dobranie zasobu odpowiedniego koloru i dołożenie go sobie na planszetkę, albo usunięcie z heksa jakiegoś koloru i w jego miejsce dodanie takich dwóch. I jeśli nie mamy miejsca, no bo na każdym heksie mogą być maksymalnie trzy kolory, no to usuwamy żółty, dodajemy jeden z nich. Tutaj mamy jakieś przesunięcia, losowania, takie dodatkowe oczywiście akcje. W każdym razie, jeśli już namieszamy, to przechodzimy do punktacji. Oczywiście jeszcze jeśli na płytce zrobiłem daną akcję, to przewracam ją na drugą stronę, na stronę punktującą. No i teraz szukam, czy udało mi się zrobić odpowiednie konfiguracje. Jeśli tak, to liczę, ile jest tych konfiguracji i dostaję za to punkty. Czyli jakbym miał na przykład takie dwie konfiguracje, no to dostaję w sumie za to osiem punktów. Jeśli płytkę zaliczyłem, ściągam, odrzucam do tych już skompletowanych, bo przydadzą się też do finalnej punktacji. Następnie przechodzę do liczenia punktacji za połączenia. Tutaj mamy takie sloty na główne wspomnienia. Jeśli uda mi się je połączyć z innym slotem do pary, a w sumie mamy takie cztery, to liczę liczbę heksów z tym kolorem razy ilość połączeń, jakie zrobiłem. Czyli po, powiedzmy w tym przypadku, gdzie tu miałem zielone, miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, razy dwa, dziesięć punktów. Następnie te, które były przy właśnie tym miejscu, ściągam z planszy, dokładam sobie i jak już policzyłem to wszystko, to znowuż dodaję sobie jeszcze punkty za właśnie te połączenia. Każde pełne połączenie daje punkty. Tu jeden, cztery, a trzy to osiemnaście. No jest to o tyle istotne, że punkty te dostaniemy w tej rundzie, a także w każdej kolejnej, więc bardzo istotne w tej grze jest właśnie robienie sobie tych połączeń. E, następnie bierzemy, rozkładamy nowe i powtarzamy. Tak gramy sobie trzy rundy. W ostatniej rundzie dodatkowo jeszcze odsłaniamy sobie płytkę, którą na początku losowo dostaliśmy z naszym kolorem i za kolor na planszy za każdą płytkę dostajemy jeden punkt, za każdą tutaj wokół e, dostajemy dwa punkty i za nasze zadania, jeśli znajduje się ona tutaj na naszym zadaniu, to dostajemy dodatkowo pięć punktów. No i to tyle tak naprawdę. Wygląda błaho, wygląda prosto, a jest tu naprawdę strasznie, ale to strasznie dużo kombinowania i tak naprawdę nie jest to wcale tak lekka gra, jakby mogło się wydawać. Co fajne, to właśnie jej wykonanie i to, że mamy tu na przykład chłopaka, który puszcza sobie latawiec, ale w tym naszym wyobrażeniu z dzieciństwa jest to jakiś mag i smok, także graficzki są tu naprawdę bardzo fajne.
Świetnie to wygląda. No jedynym minusem jest to, że na kartach e, przy niezbyt <laughs> dobrym świetle fioletowy z niebieskim wygląda strasznie podobnie i można czasem się pomylić. W każdym razie, jeśli lubicie takie fajne abstrakty, to Vivid musicie spróbować. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.